<laughs> O mój Boże. O. Co jest? Czemu to jest policja? I co jest? Do kogo one strzelają? O kurde! Jak mi do mnie strzelają. Co jest? Jakoś ściąga, ja nie zamordowałem. Przecież tutaj, o kurde. Dobra. To musimy stąd uciekać. Ej, widzę. Dobra, obudziliśmy się. Ale nie wiem, co ja zrobię. I don't know. Nie wiem. Ona zostaje? Myślałem, że zabiję was. Ale kurde. Nie chcę zabijać osób, nie? <clears throat> Nie o to w to chodzi, co nie? <clears throat> No, trzeba uciekać. Kurde. <clears throat> Dobra, trzeba zaryzykować, nie? <clears throat> Trzeba biegnąć. Trzeba sprawdzić, co tam się będzie działo, nie? <clears throat> Mam nadzieję, że nie da się z nim. O kurde. Czy mój motor jest utrącony? Oni coś z nim robili, czy co? Czekaj. A, dobra. <clears throat> Czekaj. Co jest, cholera? Strzeliwał, postrzeliwał mi, chłopie? No mi motor postrzeliwał, nie? Co gość? <clears throat> Już nie jesteś na naprawę, nie? <laughs> Dosłownie, przysięgam. Będę musiał coś okraść, nie? Nie, no zarąbiście, nie? Przysięgam, jak go znajdę, to nie wiem. To jakiś ludzie, ale jakiś trup jest, nie? Dobra, trzeba stąd jechać. Na pewno trzeba stąd jechać, jest jedyne co wiem, nie? I prawdopodobnie to jest też jego klub, więc no. <clears throat> Ciekawe, ile on ma tych klubów, nie? Ciekawe. <clears throat> Teraz to nie jest jego, nie wiem, myślę. <clears throat> No ale no właśnie w tym, że ja nie wiem, nie? Kogo to jest klub. I ja właśnie nie wiem, gdzie mam jechać, nie? Bo ja mam nadal te ciuchy jakby. Te, no. Tylko bym musiał zdobyć maskę, ja mam w sumie. <clears throat> No tylko, że mi zabrał hajs, mam 0 dolarów, nie? Więc no, będzie maskę trzeba znaleźć, albo trzeba będzie ukraść z maskowni jakby. No tam, gdzie są maski jakby, no. Czyli na plaży.
Pierwsze co zrobimy, to może sobie zmienimy fryzurę, nie?
Taco bomb in my mouth.
Zmienimy sobie fryzurę.
Welcome to my shop, honey.
Dobra. Dobra, to nasza postać zaraz będzie tutaj się ścinać. No więc no, ja zrobię cięcie i zaraz zobaczycie, jak będę wyglądał. Więc no. Dobra, obcięliśmy się, widzowie. Tylko ta babeczka chce, żebyśmy zapłacili. Tylko, że ja mam hajsu, dziękuję, proszę pana. Jak pani coś nie pasuje? O kurde. <laughs> O Boże. Ja zbiłem. Ho. Kuźwa. <clears throat> Ale ja jadę tam, nie? Ja jadę do tego biura. <clears throat> Miałem dosyć, nie? On mi zarąbał kasę jeszcze. Zabicie człowieka. Dobra, może postać nasza zaraz się nie żyga. <clears throat> Dobra, wkurzyłem się, nie? <clears throat> Mam tutaj strój, więc się w nim przebierzmy i lecimy. Dobra, daję nam to. Mark data. Lecimy. <clears throat> Dobra, kurde. O. A. Co? Ręce, ręce, już, idź stąd. Idźcie stąd. Idźcie stąd, was strzelam. Jakieś okulary założymy. Znaczy strzelić. Wywalaj stąd. Ręce! Już! O kurde. Oj, jo! Ty śmieciu. Wywalaj stąd. Gdzie jest szef? No skandal. To nie może tak być. <clears throat> Gdzie ty jesteś? No i właśnie. Za pies ulotnił się. O kurde, teraz trzeba stąd uciekać, nie? <clears throat> O kurde. Wsiadaj na motocykl. Na motocykl wsiadaj. Nie wsiadaj! Uciekaj stąd. Oni mogą widzieć naszej tablicy rejestracyjnej tutaj na tym. Kurde, co my zrobiliśmy, nie? <clears throat> Co ja mogę mu coś ukraść albo coś. <clears throat> Bo myślałem.
Ła. Przewaliłem, nie? <clears throat> A ja zapomniałem, że to są kamery. O kurde. <clears throat> Druga miałem maskę ukraść, on mi nie dał maski, no. <clears throat> No szkoda, no w sumie i tak bym nie rozpoznał na kamerę wtedy, więc no. <clears throat> No wiecie, no. Przeciw policji, no jakby policja nie zauważyła, możliwe, że nie widziała. <clears throat> To no. Ja mam 0 dolarów, nie? Już tam wrócił, ale nie możemy, bo tam bym miał trzeba wrócić. Tylko co my teraz mamy zrobić? Musimy na pewno na ten zrobić. Tylko skąd mamy ukraść maskę? Dobra, no to trzeba sam spróbować. Mam nadzieję, że się nie wyleje krew. Udamy? No nie. <clears throat> Muszę postać tutaj nawet nie jest reniferem, można powiedzieć. <clears throat> No ale dwie osoby już ma na koncie, nie? Więc... <clears throat> Dobra, czas lecieć. Dawaj maskę! O kurde, nie miałem cię trafić, ale okej. Daj mi maskę. Daj mi maskę. Okej. Zabieram ci to. Dobra, uciekamy. Uciekamy, zaraz to będzie policja, to jest bardzo dużo ludzi. Teraz wziąłem sobie parę masek, także zaraz je przetestujemy i no. Ale która z nich jest najlepsza tutaj na sekundę. O kurde, dobra. Sprawdzę, jakie mamy. Dobra, mamy maskę. Dobra, wziął. Będzie był pierwszy napad, nie? Ale dobra, chociaż go nie zabiłem, nie? Tylko postrzeliłem. Więc no, taki plus. No, myślałem, że działa się jakakolwiek krzywda takim ludziom, nie? Ale no.
Go on, man.
O, poszli są. Nie wychodzisz? Albo wychodź, no.
Come in, come in. I've just opened.
Dzień dobry, chciałem sobie kupić coś. A zapomniałem, przecież nie mam hajsu. O!
Okay? Take it easy, I'm doing it.
Okej, co teraz?
What are you shouting for, asshole?
Ręce, ręce! Ręce w górę, ręce w górę! Ło. Daj trochę tego jedzenia, mało. O. Ręce już! Daj mi tą kasę.
Now please just go.
Daj mi tą kasę. Okej, co masz w sejfie? Co masz w sejfie? Coś, o, no dobra, ja wiem, co już masz w sejfie. No, no. Czy jesteś chory, to ci powiem. Wywalaj ode mnie. Idź stąd. Już.
Jedziemy stąd. O kurde, nie zapomniałem, że nie na komisariat. O kurde. Dobra. Szybko tak, że nie zdążyli zobaczyć mojej rejestracji, nie? To będzie trzeba dużo kasy na to wydać. O nie. O nie. Ja nie chcę, żeby oni zobaczyli. Będę musiał zmienić rejestrację. I kolor tego. To coś koło tego, nie? Nie mogę nikogo zastrzelić. Nie wiem, zgubiłem czy nie. Nie, tylko że mam postrzelone tam. Strzelone, no. Tylko mam pomysł. My zebraliśmy stamtąd 4500 to stamtąd. To teraz pytanie. Czy kupić sobie jakieś ciuchy, czy co? Bo właśnie w tym jest pytanie. Że sobie lepiej kupmy ciuchy, tylko sobie zdejmiemy tą maskę, nie? A ta maska to będzie, no. A przebierać się chyba nie trzeba, nie? Ale będzie ogólnie trzeba wydać kasę na odremontowanie tego, ale najpierw trzeba sobie coś kupić.
Let me know if you see something you like.
Ona to jeszcze będzie trzeba więcej wydać, więc no. Nie przedłużałem, sobie coś kupię. Dobra. <clears throat> Powiem tak, coś tam kupiłem. Nie wiem, czy za dużo, czy nie. O kurde, jak jestem chudy. Jak będzie trzeba to ukraść, nie? Tego się razu. Teraz pokażę, jak to się robi. O, proszę. Szybka robota, że tak powiem. Dobra, nie odpowiada. I co teraz, co? Co teraz? Teraz już nie będziesz tak stać w miejscu. No teraz będziesz leżeć w miejscu, a nie stać. Dobra. No i jeszcze ci na koncie. O. Dobra, tutaj bierzemy hajs. Dobra. Tyk, dobra. Tak to się robi, tak to się robi. O kurde, zabiłem trzeciego człowieka. Kuźwa.
Dobra, ten bank, ale nie jest chyba. <clears throat> No. No tak, szybciej mnie tam zapalić. No. Więc no. No flekę napad to zrobiłem tyle godzin, a jak. No tak to na razie to nie mam jakiegoś nawet szans. Takie coś zrobić, a musimy takie coś zrobić, żeby napaść, no żeby zdobywać hajs, okej? Zdobywać hajs. Znaczy postać nawet nie wypłacone, tylko dane rękawiczki, nie? Trzeba tam chyba rękawiczki, ale no. Rękawiczki, nie. A i jedzie. Jak ogłuszyć karpa? O! To teraz? Ręce do góry, jak się ruszysz, to cię. No, to ty. Przestań się ruszać. Nie ruszaj się. O kuźwa. Okej. O kurde. Da. O! Przestańcie! Zostawcie mnie! O kurde. Ja nie... O nie. Oni będą teraz do mnie strzelać. Muszę pościg zgubić, bo ja nie mogę tak o. Nie napaść. O kurde. O fuck. O, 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 o. O kurde. Nie. Nie. Nie, oni na mnie strzelają, będzie trzeba oddawać, nie? Oni nawet do mnie strzelają, o kurde. A ja nie oddam.
Zostawcie mnie. O kurde. Trafiłem kartę. O kurde, ja nie mogę trafiać. Moja postać jeszcze nie jest wyszkolona. Siadaj. O nie, uciekam stąd. Ale bigosu narobiliśmy, nie? Taki bigos narobiliśmy aktualnie. O kurde. Jo! Jo, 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 jo. O, tam do środka, tam do środka. O, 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 bo sobie chyba rękę złamałem. O kurde. Chyba mnie zgubili. Chyba mnie zgubili. Przy komisariacie. O, mój motor. Aktualnie 3500 plus 4000, no to kurde, 7500. To dobrze, ale naszą postacią się dzieje, nie mam kontuzję. O kurde, zapomniałem. Dobra, żyjemy. O nie, co ja robię? Co ja robię? Ja chcę się zabić chyba dzisiaj. Ale nie farta, nie. <laughs> Nie farta. Miałem farta, nie. Muszę jechać do szpitala, nie? O kurde, znowu. Jakieś bakwiki tu chłopie robią. Tam trzeba gdzieś ukraść ten motor, bo jak ktoś nie zauważy. Gdzie jechać do szpitala? <clears throat> Trzeba jechać tu gdzieś. Gdzie jest szpital? Się szybko przebrać tu, nie? O kurde, nie. Dobra, trudno, to się przebiorę. Szybko. Dobra. Jedziemy. Przebraliśmy się. Dobra. O kurde. Ale nie wiem, nie mogliśmy znaleźć szefa, no nie wiem, gdzie się wziął szef. Ale prawdopodobnie się gdzieś ukrywa aktualnie. Gdzie on się ten motor schować? O tu w krzakach. Weźcie, także będzie niezauważalny.
Dobra, no nie wiem, mam nadzieję, że ten... Te ciuchy, jak ktoś mi to ukradnie. Ej, pomóżcie mi, pomóżcie mi, błagam. Błagam, pomóżcie mi. Pomóżcie mi, błagam.
Scumbag!
Błagam, krwawy. Nie. Aha, wy sobie żartujecie, czy co? Żartujesz sobie, bo ty jesteś... Nie wiem, ty grubasie.
You think...
Zostaw mnie. Pomóż mi, chłopie, chociaż ty mi pomóż.
Pinche diablo.
Dobrze ci chłop, no... Ale kurde, bez przesady.
I'm gonna wash you up.
Mira qué asqueroso.
Fuck.
O, zostaw mnie.
Come on! I'm sick of you, maniacos.
Patrzcie, no, au.
You bitch.
Ha, ha, ha.
What a scum!
Przestańcie.
You about to get washed.
Dawaj, co? No dawaj. Au, o, o.
Fuck face. Motherfucker.
O kurde, au. Oho. No dawaj. Aj, bo widzicie, rozumiesz? Tak, au. No.
Ass.
Kurde, policja. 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 Nie. Nie, no jak? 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 O kurde. Jesteśmy osłabieni, nie? Helikopter? A ja bym tym <clears throat> mógł polecieć, tylko że nie umiem latać, nie? Ach, trzeba się chować za to, nie? Kurde, już nie zdążę się za to schować. Chodzą to po tym. Tak, chodzą. O kurde. Wywalać! Wywalać. Ma sensu. Okej, mamy wasek, to tyle ogarnęliśmy. Okej, o nie, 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 nie schodź, nie schodź. Nie wiem, trzeba spróbować, nie? Nie umiem latać. O kurde. Spróbujmy w górę. Spróbujmy tak w górę. Ała, o nie. Ej, albo się zabijemy, albo nie wiem. Weźmy może w lepiej stronę wody. Coś z tym robi, to może chyba do przodu tak. O, tak, dobrze. Tak, tak, tak. O to, o tak. Chłopie, naucz się latać helikopterem. Tak. Chłopie, tak. Tak, może się nie zabije. Okej. Okay. Ten przycisk, o tak. O teraz tak. O, helikopter na karku. Kurde, da się wrócić ponownie. Kurde. Aha. <clears throat> O kurde. Kurde, straciłem panowanie. Straciłem panowania. Straciłem panowanie. Straciłem panowanie. Ej, straciłem panowanie. Nie, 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 nie tu, nie w ziemię, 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 nie w ziemię. W lewo, skręcaj. Nie, o, o, o.